Wracam do Sukiennic po emocje, po wzruszenie, po znane obrazy, które są dla mnie przyjaciółmi.
Dla mnie to jest wyjątkowe miejsce. Wchodzę na pierwsze piętro i nagle znajduję się w innym świecie, w środku miasta, a zupełnie inny świat.
Ta galeria sztuki to prawie mój drugi dom. Zachwycaliśmy się tutaj Michałowskim, dużo czasu spędzaliśmy przy Rodakowskim, bo to w końcu nasz pradziad. I razem z ojcem przychodziliśmy tutaj regularnie, chyba co niedzielę.
Niektórzy mówią, że jest to salon. Być może jest to salon, ale dla mnie jest to przede wszystkim miejsce, w którym przemawia do nas sztuka narodowa.
To dla mnie pierwsze zetknięcie ze sztuką i z malarstwem. To kwintesencja Krakowa. Miejsce przyjazne dla ludzi, którzy naprawdę kochają malarstwo.
Galeria w Sukiennicach jest dziś zupełnie innym miejscem niż to, które pamiętam z czasów szkolnych, z czasów młodości, czy nawet z czasów wycieczek z Piotrem Skrzyneckim. Myślę, że jest miejscem atrakcyjnym, nowocześnie urządzonym i bardzo sprzyjającym po prostu przyjemności obcowania ze sztuką.
To jest centrum, do którego każdy człowiek zmierza. Oczywiście każdy gdzie indziej stawia ten punkt odniesienia. Galeria Sztuki Polskiej XIX wieku to może być punkt odniesienia. Dla mnie jest.
To jest takie muzeum, w którym można się czuć swobodnie, gdzie można wchodzić powielokroć, usiąść wśród tych obrazów, nabrać dystansu, trochę się zrelaksować, trochę odpocząć i ruszyć dalej w swoje sprawy.
Spotkajmy się w Nowych Sukiennicach.